Żeby pieniądze mieć, to wystarczy tak chcieć, trzeba tylko je zaplanować. Aby pełny był trzos, monet zabrzęczał stos, musisz czasem coś zainwestować.
Cześć! Kalkulator finansowy seria Biznes. W tym filmie dowiesz się, w jaki sposób liczymy marżę, kiedy znamy cenę produktu oraz narzut stosowany przez sprzedawcę. Wyobraź sobie taki problem. Iwona kupiła szminkę do ust. Pomadka kosztowała 45 zł. Drogeria stosuje narzut w wysokości 27%. Jaką marżę na produkcie ma drogeria? Policzymy to sobie. 45 zł to jest cena produktu. 27% to jest narzut. A zatem koszt wynosi 35 zł i 43 grosze, czyli marża to 21,26. Drogeria ma 21,26% marży na produkcie, który sprzedaje. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, dr Andrzej Fesnak.